Jesteśmy grupą zajmującą się fire show, taniec ogniem. No istniejemy od roku. Akurat teraz w jesieni minął rok dokładnie. No i staramy się tańczyć. Nie nazywam, to jest, nazywamy się grupą tańca.
Ćwiczymy najczęściej na sucho, ale przy pokazach to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że można się poparzyć. No ale z czasem oczywiście przy treningach no już te poparzenia występują rzadziej.
A jeżeli chodzi o ogień, to raczej nie ma takiej rzeczy, której byśmy się bali.
Wybuchu. <laughs> Wybuchu.
No wybuchu podczas występu, no ale to jest mało prawdopodobne. Znaczy z ogniem mamy na ten często do czynienia, także zbytnio się już go nie boimy. Oczywiście trochę się boimy, że się poparzymy jakoś porządniej, no ale coraz występu na występ ten strach jest coraz mniejszy.
Możemy występować zarówno na powietrzu, jak i w pomieszczeniu. Do pomieszczeń jesteśmy przygotowani w ten sposób, że możemy zamiast ognia po prostu doczepić lampki świecące, które po prostu dodają, jest to bardzo fajny efekt i taki trochę magiczny.
Raczej jesteśmy grupą zamkniętą. Chociaż jeżeli ktoś by chciał przyjść, potrenować z nami, no to chętnie zapraszamy.
Mamy treningi, to w poniedziałki i wtorki na Komuny Paryskiej, na sali gimnastycznej mamy treningi, to wtedy tak na sucho, a z ogniem to tylko jakieś imprezy okazjonalne, to na stronie jest informacja, kiedy i gdzie.